Rafał, powiedz mi, jak się czułeś z tym, że do wczoraj mieliśmy tyle samo meczów w Ekstraklasie i ty i ja mieliśmy zero?
No co ci mogę powiedzieć, na pewno nad tym ubolewałem. E, wiadomo jaka, jaka była ta moja historia, powiedzmy, bo, bo e, gdzieś tam chyba w wieku dwudziestu jeden lat, z tego co, co dobrze pamiętam, debiut w pierwszej reprezentacji, a, a Ekstraklasę musiałem czekać do dzisiaj, do, do wieku dwudziestu ośmiu lat, także, także cieszę się tym bardziej z tego powodu, że, że dwa tygodnie temu urodził mi się synek i, i śmiałem się właśnie do narzeczonej, że dzisiaj dwa, dwa debiuty, bo, bo był po raz pierwszy na, na meczu, także Leszczyńscy zaliczyli dzisiaj dwa debiuty.
Jest taka teoria, która mówi, że zawodnik, który jest ojcem, który ma rodzinę, jest dojrzalszy i, i, i też podejmuje bardziej odpowiedzialne decyzje na, na boisku. Odczuwasz to już?
Wiesz co, nie wiem, ciężko mi powiedzieć, bo, bo tak jak mówię, to był mój pierwszy mecz w zasadzie o punkty, odkąd, odkąd Julek się urodził, także miejmy nadzieję, że tak będzie. Wiadomo, że jak, jak będę ojcem, to, to będzie czas na, na powagę, wiadomo, że jak będę w drużynie, to, to będzie też czas trochę na, na zabawy, na śmiechy i na, na dobrą atmosferę, także mam nadzieję, że tego będę się trzymał.
Na pewno kamień spadł ci z serca z, z tym, że ten debiut masz już za sobą, ale chyba jeszcze większa ulga związana ze zwycięstwem i zachowaniem czystego konta.
No powiem szczerze, że to, to, to był gdzieś tam taki największy kamień nosiłem w sercu właśnie w związku z tą, z tym zerem z tyłu i, i, i bardzo się cieszę, że, że, że to się udało zachować. Bardzo cieszę się, że nie straciliśmy bramki po stałych fragmentach, bo wiemy, jak to ostatnio wyglądało, także w tym tygodniu bardzo dobra robota naszej drużyny i udało nam się zapobiec tutaj straconej bramce, a, a z przodu dołożyliśmy jedną i bardzo się cieszymy.
Ogromna koncentracja przez całe dziewięćdziesiąt minut. Chyba tak ten mecz można podsumować.
Myślę, że trafiłeś w stu procentach i, i nie muszę tutaj nic dodawać, bo jak ja, ja wiem i ty wiesz, że znasz się dobrze na rzeczy, kumasz te piłkarskie klimaty, także, także mogę to zdecydowanie potwierdzić.
Dzięki wielkie i gratuluję.
Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.